Cześć, jestem Kamil, a Was to najpewniej nie obchodzi. Dzisiaj powiemy sobie o mining poolkach, czyli o czymś, o czym wspomniałem w poprzednim odcinku, do którego serdecznie zapraszam. Czym są mining poolki i jak je wybrać? Najpierw przejdźmy do tego, czym są. Mining poolki są to pewne... Mining poolki służą do tego, żeby mali górnicy, tak jak na przykład ja i pewnie większość z Was, miała szansę spokojnie wydobywać bloki, albo żeby więksi górnicy mieli regularne payouty, czyli wypłaty. Jak już wspomniałem w poprzednim odcinku, do którego jeszcze raz zapraszam, pojedynczym górnikom bardzo trudno wygenerować nonce, czyli number use once, żeby był odpowiedni hash, bo potrzeba do tego bardzo dużej mocy obliczeniowej albo bardzo dużo szczęścia. Pulki działają tak, że jest centralny ośrodek, który rozporządza, który górnik ma przetestować, jaki nonce, żeby się nie powtarzało i żeby dobrze wykorzystać moc obliczeniową. I dzięki nim mali górnicy mogą w ogóle cokolwiek zarobić, a duzi mogą po prostu regularnie zarabiać, a nie na przykład czekać miesiąc, aż w końcu im się uda. No dobrze, ale jak wybrać? No, to już kwestia indywidualna, ponieważ jest wiele metod wypłaty, jaką stosują pulki, wiele dodatkowych benefitów i wiele minimalnych wypłat. Dodatkowe benefity to na przykład na HiveOnie, to jest pulka HiveOS-a, dzięki niemu można mieć darmowego HiveOS-a, czyli oprogramowanie służące do kopania. Linuxa po prostu na dodatkowe koparki, a nie na swój system operacyjny. Na Binance masz wpłaty od razu na konto Binance, na giełdę, więc nie masz czegoś takiego, co się nazywa fee, tak, gas fee, czyli opłat transakcyjnych. A na przykład na 2Miners, jak kopiesz Ethereum, możesz wypłacać je w Nano lub w Bitcoinie, dzięki czemu niwelujesz lub przy Nano w ogóle zerujesz gas fee, które przy Ethereum jest bardzo wysokie. A minimalne wypłaty to jest po prostu tyle, ile musisz wykopać danej kryptowaluty, żeby móc wypłacić na swojego walleta, czyli na swoje konto jakby z pulki. No dobrze, ale jakie są metody wypłat? Czyli jakby nie do końca wypłat, tylko metody nagradzania górników. No, przejdźmy do tych najpopularniejszych. Jedną z podstawowych metod wypłaty jest PPS, czyli Pay per Share. Share to jest jakby ta jedna wasza próba wygenerowania hasza odcisku palca, którą nada wam system. No, Który odpowiedni odcisk palca, który wygenerujesz przy nadanym przez systemie nonce. I pay per share polega na tym, że za każdy taki mały share dostajesz jakąś tam wypłatę. To najbardziej lubią górnicy, ponieważ dostają regularne pieniądze, ale pulki nie zawsze to lubią, bo one nie dostają regularnych pieniędzy, tylko zależy to od tego, czy wydobędą blok. Więc bardzo możliwe, że muszą płacić jakby, znaczy ogólnie płacą na wyrost górnikom. Kolejną metodą jest PPLNS. Wiem, to będą trudne nazwy, ale no musimy to przebrnąć, żebyście mogli wybrać swoją pulkę. PPLNS, czyli Pay per Last N Shares, polega na tym, że jeżeli pulka, czyli grupa kopaczy, która się zebrała, wydobędzie blok, czyli ktokolwiek znajdzie odpowiedni hash odcisku palca po wybranym nonce przez główny urząd jakby, to jeżeli taki pool wydobędzie blok, to wszyscy się dzielą, zależnie od tego, ile ostatnich share'ów każdy kto dał. Czyli uznajmy, jeżeli pulka wydobędzie blok, łącznie było 10 tysięcy share'ów, a ja dałem 1000 share'ów, no to dostaję 10% z nagrody blokowej. No oczywiście odliczając benefit dla centrum obsługi pulki. Kolejnym sposobem jest PPS+, czyli Pay per Share Plus. Polega on na tym, on jest jakby połączeniem ostatnich dwóch, które wymieniłem. Bo jakby płaci on za każdego share'a swoim użytkownikom, ale w transakcjach jest jeszcze coś, jakby w blokach nie ma tylko opłaty za blok, czyli dodatkowych kryptowalut, które są tworzone, tylko jest jeszcze opłata transakcyjna, czyli za gas fee, który w danym bloku jest. I to też zdobywa górnik, który wydobędzie blok. I właśnie PPS Plus polega na tym, że za każdego share'a dostają pieniądze, a dzielą się tą opłatą transakcyjną z bloku. Kolejną metodą wypłat jest tak zwana metoda solo. Polega ona na tym, że po prostu kopiesz samotnie i jeżeli akurat ty wydobędziesz blok, to dostajesz wypłatę całego bloku, a ogólnie to nie dostajesz. To pomaga kopać samemu, bo nie zawsze wszyscy mogą tak wszystko ustawić łatwo, a przez pulkę po prostu łatwiej ustawić kopanie samemu. No dobrze, jest jeszcze wiele innych, a mniej popularnych rodzajów nagradzania górników. Jeżeli chcecie sobie o nich poczytać, to zostawię artykuł w opisie.
Mam nadzieję, że to Wam pomoże wybrać Waszą pulkę. Ja osobiście polecam 2Miners, Hiveona i Binance Pool ze względu na te dodatkowe benefity, które z nich płyną. Ale oczywiście, jeżeli nie używacie HiveOS-a, jeżeli nie zależy Wam na codziennych wypłatach z niskim gas fee, to po prostu możecie wybrać cokolwiek innego. Narka.